Stajemy dziś do apelu, aby w czwartą rocznicę katastrofy smoleńskiej przywołać pamięć o tych naszych rodakach, którzy w drodze do Katynia dla uhonorowania zamordowanych tam polskich oficerów sami oddali życie służbie Rzeczypospolitej. Wzywam do apelu prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej Lecha Kaczyńskiego i jego małżonkę Marię Kaczyńską. Wzywam do apelu ostatniego prezydenta Rzeczypospolitej na uchodźstwie Ryszarda Kaczorowskiego, wicemarszałka Sejmu Krzysztofa Putrę, wicemarszałka Sejmu Jerzego Szmajdzińskiego, wicemarszałek Senatu Krystynę Bochenek. Dowódców Wojska Polskiego, generała Franciszka Gągora, generała Bronisława Kwiatkowskiego, generała Andrzeja Błasika, generała Tadeusza Buka, generała Włodzimierza Potasińskiego, admirała Andrzeja Karwetę, generała Kazimierza Gilarskiego. Wzywam do apelu posłów i senatorów Rzeczypospolitej Leszka Deptułę, Grzegorza Dolniaka, Grażynę Gęsicką, Nowacką, Sebastiana Karpiniuka.
Wzywam do apelu Aleksandrę Natalii Świat, Arkadiusza Rybickiego, Jolantę Szymanek-Deresz, Zbigniewa Wassermana, Wiesława Wodę, Edwarda Wojtasa, Janinę Fetlińską, Stanisława Zająca.